I co z tego? Się ciebie, szanowny kolego, zapytam. Już drugi raz mi piszesz taki komentarz pod drugim filmem, pod pierwszym było z tym pierwszym samolocikiem, teraz pod tym drugim, co kupiłem. Mój drogi, ja naprawdę w modelach siedzę od lat, tylko że kołowych, samochodowych, ścigam się też, jeżdżę na mistrzostwach Polski, jeżdżę modelami pro. No i co z tego? Jeżeli mnie osoby zapytałem, jaki samochodzik kupić, to co ja mam mu powie-, powiedzieć? Kup najlepiej, wiesz co, taki powiedzmy zawodniczy, kup sobie ósemkę na dwór, będzie najlepiej zanówkę ze wszystkim, z takimi fajnymi rzeczami wywalisz z osiem dziesięć tysięcy. Nawet jak im powiem, kup se R T R-a za trzy, cztery, takie fajne, tysiąc, trzy, cztery, no powiedzmy od dwóch, trzech, czterech do pięciu tysięcy, to co pójdą sobie kupić? Nie, mój drogi, to nie na tym rzecz polega. Mój drogi, ja bardzo często osobom, które zac-, chcą zacząć w R C, z samochodzików polecam rzeczy, znajduję takie na przykład za dwieście, trzysta złotych do czterystu. Mój drogi, ja sobie zdaję sprawę, że to nie są jakieś nie wiadomo jakie samochodziki, bo sam bym sobie teraz w tym momencie nie kupił, mając zawodnicze, ścigając się, mając inne jakieś baszowe i tak dalej, bo po co mi taki samochodzik? No po co? Ktoś się zapyta, to co ty G polecasz? Nie, nie polecam, mój drogi G. Staram się zawsze wszystkim osobom polecić coś, co je zachęci, co da im ten pierwszy impuls, co da im ten pierwszy uśmiech. Więc wynajduję takie rzeczy, które mam nadzieję, że będą w miarę fajne i dadzą uśmiech. Powiem Ci na przykładzie prost-, takiego prostego samochodziku, samochodzików, które często polecam. One jeżdżą po, powiedzmy, no, dwa, od dwudziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę. Na mnie te prędkości nie robią wrażenia, ale gwarantuję Ci, że osoby, które pierwszy raz taki samochód dorwą, a pra-, przeważnie to są wszyscy, wcześniej mieli zabawkę, dostają banana na ustach, bo dla nich ta prędkość, prędkość jest nagle wow, bardzo duża. Im się wydaje na początku bardzo duża, daje im to pierwszą frajdę. Poza tym staram się znaleźć coś takiego, co się za szybko nie zepsuje. Te modele przez to, że na przykład są mniejsze, wolniejsze, one mniej się psują od uderzeń, bo najbardziej co jest psujogenne dla wszystkich modeli, to są początkujący, ich umiejętności. Osoby te nie umieją kompletnie jeździć nic i uderzają, walą w coś, nawalają, przez co rozwalają. I trzeba przyznać, że na przykład przez ostatnie pięć lat Chińczycy bardzo poszli w górę ze swoją jakością ze wszystkiego, więc to się wszystko połączyło, co daje zadowolenie, uśmiech początkującym. I mój drogi, taka osoba, która kupi taki model, dostaje banana, chęć dalszej zabawy i kupuje dalej. Posłuchaj, ona na początku wyda to dwieście trzysta złotych, to nie będzie jej szkoda, w razie czego jak jej się hobby nie spodoba, fru, wyrzucić do śmieci. No ale co innego, jakby miała kupić coś za dwa, trzy, cztery, dziesięć tysięcy, no to to jest zastanowienie, po co tyle pieniędzy wydać, tak? No po to, żeby mieć uśmiech, no ale lepiej spróbować tego. Jak one wydadzą te dwieście trzysta złotych, to posłuchaj, dostałem banana i potem to jej się spodobało, kupią następne. Potem już kupią coś za pięćset, osiemset, potem kupią za tysiąc, dwa, cztery i w górę, bo już potem wpadną to w hobby i to jest właśnie ta sztuka, którą uważam trzeba uprawiać, żeby Przyciągnąć ludzi do hobby, niechże ich odstraszyć. A ty piszesz coś takie komentarze. No i co z tego? Posłuchaj, kupując ten samolocik, posłuchaj, wchodząc w samolociki, bo ja nigdy nie latałem, postanowiłem, tak samo jak w helikoptery wszedłem od, nie, od niedawna, zaczynać od tych najtańszych rzeczy, brać to z pozycji noba, noba w lataniu totalnego, ale też z pozycji osoby, która już ma jakieś doświadczenie w ogóle ogólne z modelami, powiedzmy to samochodowe, kołowe, ale ja już znam to podejście, znam te wszystkie jakieś dylematy, które się przechodzi, typu upgrade'owanie, dokupowanie, nie wiadomo czego. I, i z tej perspektywy, czy ja, mając już swoje doświadczenie, ale będąc też nobem, dostanę uśmiech, bo to jest najważniejsze, bo wiem, że kiedy ja dostanę uśmiech, to prawdopodobnie reszta osób też dostanie, jak to się mówi, uśmiech na ryjku, no i wtedy prawdopodobnie załapię to hobby. Mój drogi, ten pierwszy samolocik, gdzie mi się tam wpisałeś, on pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych kosztuje. No i co, że dwukanałowy, no i co, że lata w pewien sposób fatalnie, bo ja sobie zdaję sprawę, że on będzie latał fatalnie już w porównaniu z takim za kilkaset złotych, albo za tysiąc czy za dwa. On dał mi banana, dał mi uśmiech, dał mi radochę i chęć do tego, żebym poszedł dalej. A idąc torem takim stopniowym, postanowiłem kupić następny samolocik. Ten już za sto dwadzieścia złotych jest. Tamten pierwszy miał tylko tę śmigiełkę, śmigiełkami kierował, tak te dwa na, na skrzydłach, a ten już ma z tyłu ten ster wysokości. I posłuchaj, to jest ten. Następnym razem już mamy upatrzony za dwieście coś złotych, on już jest bardziej taki skomplikowany, że na, tam oczywiście z żyroskopem, yy, yy, można go wyłączać, wyłączać, wy, wyłączać, bo zaś się doczepię jeszcze za to. No i mój drogi, na tym polega sztuka. Pokazać ludziom, zachęcić ludzi i żeby mieli z tego frajdę, a nie, że ja powiem, pój, dobra, kupię sobie samolot. Posłuchaj, nie, przypuszczalnie, najlepiej to pewnie by było idź, kup se z części, złóż, zbuduj sam samolot, jeszcze najlepiej bez żyroskopu, wystartuj tym od razu się rozwal, wydaj na to kilka tysięcy, no i potem sprawdź swoje wrażenia. Czy byłeś czasami uśmiechnięty, zadowolony? No chyba taka osoba po czymś takim od razu by zrezygnowała. A tutaj mówię, głupi samolocik, ja, ja się sam zdziwiłem. Za pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, bo nie spodziewałem się cudów. Jak robiąc filmy, pełne filmy na YouTubie, czy tutaj też wrzucając te pełne filmy, zawsze mówię, że się nie, nie, mówię, nie spodziewam po tym nie wiadomo czego. Ale to i tak dało mi w pewien sposób o wiele więcej niż tego, co się spodziewałem. I zachęciło mnie do tego, abu, jest następny samolocik, pewnie będzie potem następny. Naprawdę, zamiast pisać takie komentarze, bo nawet mnie nie obserwujesz, nie odniesiesz się merytorycznie, merytorycznie, tylko piszesz o tych dwukanałowych. Widzę, że masz jakiś kanał z samolotami. Posłuchaj, rób tak, żeby zachęcać ludzi do latania, a nie żeby ich od razu odstraszać. Pozdrawiam i życzę Tobie, mój drogi, miłego i Wam też dnia.